Witam Państwa. Zgodnie z zapowiedzią ten odcinek z serii VAT dla Zaawansowanych dotyczyć będzie problematyki faktur, a dokładnie takich dokumentów fakturopodobnych, które nie są fakturami podatkowymi, a które funkcjonują pod tą nazwą i które mają bardzo istotne znaczenie praktyczne, które są tworem nie prawa, tylko praktyki. I najważniejszym dzisiejszym tematem będzie właśnie faktura pro forma. Czym ona jest? Funkcjonuje od dziesiątków lat. Znana była jeszcze w okresie przed pojawieniem się faktur podatkowych, czyli przed 1 lipca 93. Wtedy była tak samo afirmowana przez praktykę, przez władzę. Polega ona na tym, że podatnik nie jako podatnik wysyła dokument, który nazywa fakturą, który to dokument jest często najczęściej wezwaniem do zapłaty i który jest niezbędny dla dokonania zapłaty przez adresata tego dokumentu, czyli przesłanką jego, powodem wystawienia tego dokumentu jest to, że wierzyciel chce uzyskać zapłatę za dostawę towaru, przyszłą dostawę towaru, chce za przyszłą usługę i czy też ma dostać zaliczkę, czyli samo żądanie zapłaty zaliczki i owo żądanie, które jest dokumentowane ową fakturą zwaną proformą, gdzie się pojawiają wszystkie istotne elementy i podatek należny, i kwota netto, kwota brutto, przedmiot, czy też kwota zaliczki z tytułu dostawy z podziałem na kwotę netto i kwotę i podatek należny. Natomiast ten dokument nie potwierdza, nie jest dowodem powstania podatku należnego. Ten podatek należny powstaje dopiero, jeżeli dotyczy on przedpłaty czy też zaliczki, w momencie otrzymania zaliczki, albo też pojawi się ten podatek należny i podstawa opodatkowania, jeżeli proforma dotyczy przyszłej dostawy w momencie dokonania tej dostawy. Dlaczego podatnicy Powszechnie stosują ten dokument? Dlatego, że po pierwsze nie chcą wystawiać faktur z góry, bo przecież mówiliśmy o tym, faktura może być wystawiona ex ante, przed dokonaniem czynności, wtedy nie podlega ewidencjonowaniu w rejestrach określających podstawę opodatkowania i podatek należny. Nie mówimy oczywiście o przypadku, w którym wystawienie faktury rodzi obowiązek podatkowy. Mówimy o przypadkach, w którym obowiązek podatkowy powstaje na zasadach ogólnych, czyli z chwilą wykonania czynności albo dokonania zapłaty, czyli w szczególnym przypadku, jakim jest kasowy moment powstania obowiązku podatkowego. Mówimy o fakturze, która jest wystawiana z tytułu zdarzeń przyszłych, w stosunku do których obowiązek podatkowy powstaje w momencie otrzymania przedpłaty, zaliczki, raty, przed wykonaniem czynności lub w momencie wykonania czynności. I dlaczego to jest ważne? Podatnicy chcą wystawiać ten dokument, wzywając do zapłaty. Najczęściej to jest wezwanie do zapłaty, zwłaszcza część zaliczkowania przyszłej dostawy, albo jest to dokument, który jest zapowiedzią treści faktury podatkowej, czyli przedstawia się proformę, ta proforma jest akceptowana i jeżeli jest zaakceptowana w momencie, czyli ona pokazuje przyszłą dostawę, czyli według tej proformy oceniasz przyszłą dostawę i jeżeli ta przyszła dostawa zostanie zrealizowana, zgodnie z treścią proformy zostanie wystawiona faktura rzeczywista. Czyli proforma jest również projektem faktury podatkowej i zapowiedzią przyszłych czynności. I nabywca ocenia, czy akceptuje proformę, mówi akceptuje proformę, to znaczy akceptuje zarówno ceny, jak i zakres wykonanych czynności i czekam ich wykonania. Czyli przedstawiam Ci proformę, tyle, to Ci mam teraz dostarczę, chcę mieć za to tyle, a tyle, zatwierdź mi proformę i to znaczy zrealizuję te dostawy, które są tam przewidziane, a Ty zarazem akceptujesz, to jest forma w istocie zawarcia umowy, takiej umowy niezobowiązującej, tylko umowy, która ma już na celu wykonanie, czyli umowy przenoszącej własność, prawda? I oczywiście przenoszenie nastąpi w momencie wydania rzeczy, czyli jeśli jest jakaś analogia z prawem cywilnym, to właśnie tego rodzaju rzecz. To jest umowa ogólna, ma charakter, oferta ma charakter zobowiązujący, a proforma jest tą umową przenoszącą, już wykonawczą, prawda, która wykonuje określoną część zobowiązań in concreto w stosunku do danych towarów, danych usług i za określoną cenę. I co jest charakterystyczne, że proforma użyta, to są te dwie główne sfery jej użycia, ale oczywiście jest używana i w innych przypadkach. Co jest najważniejsze, nie jest fakturą podatkową. Dlatego warto napisać na niej, że niniejszy dokument nie jest fakturą w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług, że nie jest, że wiadomo, że to nie jest podatek należny, nie stosuje się do proformy artykuł 108. Czyli z czego to wynika? No z wieloletniej praktyki, zresztą honorowanej przez organy podatkowe, czyli honorowanej. Wystawiasz proformę, to nie wystawiasz fakt, bo przecież nie jesteś podatnikiem z tytułu tego zdarzenia. Dopiero będziesz podatnikiem, a zwłaszcza, że możesz nim również nie być. I no bo może się ta zaliczka może nie zostać wpłacona, albo ta czynność nie dojdzie do skutku. I co jest ważne, że w tym przypadku nie jest to faktura w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług. Niektórzy nawet mówią, żeby napisać, nie jest to faktura w rozumieniu ustawy o podatku, w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług, w tym również artykułu 108 tej ustawy, czyli to nie jest faktura wystawiona przez, czyli to w ogóle nie jest faktura w rozumieniu tej ustawy, czyli zarówno faktura z tytułu czynności wystawiona z góry, jak i faktura z tytułu właśnie braku czynności, jakim jest faktura w rozumieniu artykułu 108 ust. 1. Nie jest ewidencjonowana w rejestrach dla potrzeb podatku od towarów i usług. W ogóle nie musi być ewidencjonowana, bo nie ma takiego obowiązku. Chociaż podatnicy stosują odrębną numerację faktur proform, żeby one miały swoją kolejność, żeby po prostu można było panować nad ilością wystawianych tych dokumentów. Nie trzeba ich anulować, nie trzeba ich korygować, no bo one nie mają tej misji, misji ewidencyjnej. Bardzo ważne jest to, że one, te faktury proformy, są niezależne, to jest bardzo ważne, od całego procesu, tego formalnego procesu fakturowania. Że niekiedy nawet pojawia się w umowach stwierdzenie, że nabywca jest zobowiązany do spłacenia przedpłat tam za okresy takie to a takie, które następuje, a zapłata jest dokonywana na podstawie dokumentu wezwania do zapłaty, którym jest proforma. No i pytanie, czy to jest dokument potwierdzający roszczenie, czyli on potwierdza roszczenie w rozumieniu już cywilnoprawnym. Odpowiedź jest, że może być dowodem jakby zaistnienia. Nie, roszczenie powstaje z mocy ekskontraktu, ale jednak może być tak, że ów dokument jest niezbędny dla udokumentowania powstania tego roszczenia, które dotyczy przyszłych zapłat lub przyszłych, lub jest roszczeniem w tym przypadku roszczeniem, które dotyczyć, znaczy zapowiedzią przyszłych roszczeń, które powstaną w momencie, w którym ta czynność zostanie wykonana, ale wtedy tym dokumentem potwierdzającym roszczenie jest sama faktura, ta, która jest z tytułu zdarzenia. I kończąc ten wątek, to jednak faktura, trzeba powiedzieć, nawiązując do jednego z poprzednich naszych spotkań, że faktura, że jednak proforma nie jest fakturą handlową. Jednak faktura handlowa jest dokumentem, który dotyczy zdarzeń niepodlegających opodatkowaniu bezwzględnie, ale jednak rodzących tych, które są zdarzeniami ewidencyjnymi, czyli które są ewidencjonowane, to prawda, nie w ewidencji podatkowej, tylko w ewidencji księgowej, czy też dla potrzeb podatku dochodowego, ale jednak to jest inny dokument. Tak samo czym innym jest faktura handlowa, czym innym jest faktura podatkowa i czym innym jest proforma. To są różne dokumenty, a ustawa o podatku od towarów i usług reguluje tylko faktury podatkowe, a dokładnie faktury wystawiane dla potrzeb podatku od towarów i usług. No i oczywiście wiadomo, że zarówno faktury handlowe, tak samo jak i faktury proformy, Mogą występować niezależnie od siebie, ale mogą występować łącznie. Z reguły faktura pro forma idzie w parze z fakturą podatkową, żeby można było zażądać zapłaty bez wystawiania faktury podatkowej, która dopiero będzie wystawiona, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby faktura handlowa również była poprzedzona proformą. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Będziemy kontynuować temat fakturowy. Między innymi będziemy mówić o być może renesansie, powrocie faktury wewnętrznej i w ogóle całym tym problemie obowiązkowego charakteru, obowiązkowej formy faktury, ale już faktury wewnętrznej, nie tylko faktury wewnętrznej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.